I chcemy tu przy ołtarzu dziękować, dziękować za dobrodziejstwa lasów i pól, by oddać cześć Bogu.
Nabożeństwem w kościele pod wezwaniem świętego Kazimierza Królewicza w osiedlu Pułanki rozpoczęły się obchody dziewiątego Ostrowieckiego Hubertusa.
Co roku czcimy, świętujemy. Jest to dla nas tak najważniejsze w roku dzień, który nas jednoczy, wszystkich myśliwych. To jest to, co, to, co nasz patron, święto naszego patrona.
Doroczne święto myśliwych i leśników połączyło wymiar religijny z barwną prezentacją tradycji łowieckich.
Chlubimy się z tego, że możemy się wystawiać razem z ludźmi, tutaj integrować się. Także bardzo jesteśmy zadowoleni, że dużo ludzi już przybyło, bo już widzimy w kościele, że jest dużo osób. No myślę, że wszyscy odwiedzający będą zadowoleni.
Członkowie kół przedstawiali swoją działalność, prezentowali myśliwskie trofea, ale mówili też, czym zajmują się jako myśliwi.
Mamy plany łowieckie, które musimy wykonywać. To wiadomo, wiąże się to z, z potocznie, jak to mówią ekolodzy, zabijaniem, ale no to jest, gdybyśmy tego nie wykonywali, to zwierzyna weszłaby na głowę. Już teraz widać, że z dzików pojawiają się dziki w miastach, chodzą po ulicach. No muszą być redukowane te, te dziki, ta zwierzyna. No to jest przyroda, to jest człowiek wszedł za bardzo też w las, w, w naturę i, i ta gospodarka łowiecka musi być prowadzona.
Dla gości Hubertusa przygotowali również potrawy z dziczyzny.
To jest, to jest mięso naturalne, to nie jest pędzone, bo wiadomo, że w hodowlach y, y, świnie, no to są karmione paszami, które sobie te y, gospodarze pasze wykładają, a tutaj sobie zwierzyna pobiera sama, którą tą jedzenie, które chce. Dlatego to jest sporo lepsze, nie jest to z chemią.
Wspólnie z myśliwymi i sympatykami łowiectwa podczas dziewiątego Hubertusa Ostrowieckiego świętowało wielu gości.